Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie Ford KA drugiej generacji, produkowany w latach 2008 do 2016. W nagraniu opowiem przede wszystkim o najważniejszych danych technicznych, będzie sporo o ciekawostkach, opiniach, wadach, zaletach i ewentualnych usterkach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca, aby dowiedzieć się jak najwięcej na temat tego samochodu. Ja zachęcam Cię także do zostawienia polubienia pod filmem i do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. A teraz przejdźmy już do szczegółów. Ford KA drugiej generacji to małe auto miejskie, które potrafiło zaskoczyć swoją nowoczesnością i dynamicznym designem. Model ten cechowała wyrafinowana sylwetka z gładkimi liniami i unikalnymi detalami. Co ciekawe, samochód był wynikiem współpracy pomiędzy Fordem a Fiatem, a auto finalnie dzieliło sporo różnych elementów z Fiata 500, które dotyczyły m.in. układu kierowniczego, układu hamulcowego czy zawieszenia. A zatem oba te modele mają ze sobą sporo wspólnego i warto o tym wiedzieć. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, no to przede wszystkim pamiętajcie o tym, że Ford KA drugiej generacji dostępny był w wersji trzydrzwiowego hatchbacka. Auto było dostępne z pięciobiegową manualną skrzynią biegów, co było dość charakterystyczne dla tego konkretnego segmentu. Do tego samochód oferował napęd na przednie koła i zapewniał niezbyt duże wymiary, ponieważ auto miało około 362 cm długości, około 165,8 cm szerokości i około 150,5 cm wysokości. Wszystko to przy rozstawie osi 230 cm i przy masie własnej w zakresie 870 do 1600 kg, a zatem jak sami widzicie, było to lekkie auto o niezbyt dużych wymiarach, co oczywiście przekładało się bezpośrednio na zwrotność i komfort jazdy. To co istotne, to że Ford KA drugiej generacji na rynku znajdziecie w wersji z czterema miejscami siedzącymi. Samochód posiadał również zbiornik paliwa o pojemności 35 litrów, co oczywiście pozwalało na niezbyt częste tankowanie. Do tego bagażnik o pojemności 224 litrów, który faktycznie nie jest jakoś zbytnio pojemny, natomiast powinien wystarczyć do codziennej miejskiej jazdy. A zatem naprawdę ciekawie się to wszystko prezentowało, jeżeli chodzi o wcześniej wspomniane elementy. Teraz może przejdźmy sobie do wyposażenia, a mianowicie auto dostępne było w następujących wersjach. Były to wersje Trend, Trend Plus, Titanium, Titanium Plus, Grand Prix 2 czy Metalka, a zatem sporo różnych opcji do wyboru mieli potencjalni właściciele tego samochodu. W podstawowej wersji Ford KA drugiej generacji oferował m.in. poduszki powietrzne, system pokładowy czy zagłówki. Natomiast w bardziej rozszerzonych wersjach można było doposażyć auto o dodatkowe udogodnienia, takie jak chociażby podgrzewane lusterka, elektrycznie sterowane szyby, dodatkowe poduszki powietrzne, klimatyzację czy wielofunkcyjną kierownicę, a zatem sporo możliwości w zakresie doposażenia auta znajdziecie w Ford KA drugiej generacji. A zatem skoro już te elementy mamy omówione, no to przejdźmy sobie może do silników. Generalnie auto znajdziecie w dwóch wersjach silników. Pierwsza to jest silnik benzynowy 1.2 o mocy 69 koni mechanicznych. Ta wersja jest generalnie dość popularna na rynku, natomiast druga wersja to turbo diesel 1.3 Multijet o mocy 75 koni mechanicznych, która generalnie nie była jakoś mocno popularna w Polsce, co będzie miało oczywiście niebagatelny wpływ na liczbę ofert. O tym oczywiście powiemy sobie za chwilę. Natomiast to, co trzeba wiedzieć o silnikach, no to przede wszystkim, po pierwsze, jeżeli chodzi o wersję benzynową, to nie jest to generalnie silnik, który jest specjalnie jakoś bardzo dynamiczny. Nie jest to też silnik, który mało spala. Natomiast to, co ważne, to że ma on dobre opinie i nie ma on zbyt wielu problemów z usterkami. Natomiast w przypadku diesla 1.3 te usterki mogą się zdarzać, gdzie zdarzają się problemy chociażby z filtrami cząstek stałych czy turbosprężarką, co po niektórzy zgłaszają także problemy dotyczące rozrządu. Natomiast przeważnie warto też pamiętać, że bywają to usterki, które występują już w egzemplarzach nieco bardziej wyeksploatowanych. Jeżeli zatem planujecie zakup jakiegoś samochodu z przebiegiem rzędu 150 tysięcy kilometrów, no to na pewno będzie warto zwrócić uwagę na te wszystkie elementy, o których powiedziałem przed chwilą. Natomiast to, co fajne, jeżeli chodzi o ten samochód, no to, że w 2010 roku dodano system Start and Stop. Oprócz tego jest też sporo pozytywnych opinii na temat wyposażenia. Auto chwalone jest również przez użytkowników za dobre skrzynie biegów. Wspomina się także o znakomitej widoczności i prowadzeniu, a do tego dochodzi niezła zwrotność czy przyjemne parkowanie. Jeżeli chodzi natomiast o wady, no to przede wszystkim, co po niektórzy wspominają tutaj o wyciszeniu wewnątrz samochodu. Warto zatem w odpowiednim miejscu nieco się rozpędzić i przetestować, czy hałas nie będzie Wam przeszkadzał. Tutaj też oczywiście pytanie do Was, jak często korzystacie z tras szybkiego ruchu i czy rzeczywiście ta kwestia będzie dla Was uciążliwa i na tyle istotna. Natomiast tutaj już samodzielnie musicie sobie udzielić odpowiedzi na tę kwestię. Kolejna bardzo istotna sprawa to zawieszenie. Pamiętajcie, że jest to auto, które przeznaczone jest do warunków miejskich. Jeżeli zatem planujecie jechać gdzieś w teren poza miasto, to na pewno trzeba uważać na nierównościach czy jakichś dziurach, bo po prostu nie jest to samochód najlepiej dostosowany do takich warunków. No i też oczywiście pozostaje kwestia trzydrzwiowego auta. Pamiętajcie, że nie jest to wybór najbardziej funkcjonalny, natomiast co po niektórzy lubią tego typu rozwiązania i jeżeli wy należycie do tego grona osób, no to być może będzie to samochód przeznaczony dla Was. A zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o Kwestie techniczne, wady, zalety, usterki czy dane techniczne. Ja tutaj dodam jeszcze z takich ciekawostek, że Ford KA drugiej generacji przez okres swojej produkcji tak naprawdę nie przeszedł żadnego liftingu. Oczywiście jakieś mniejsze elementy, tak jak ten wcześniej wspomniany system start-stop, były dodawane, natomiast taki gruntowny lifting nie miał miejsca przez okres produkcji, co jest, przyznam szczerze, dość ciekawe, ponieważ w obecnych czasach modele dość często otrzymują właśnie takie modyfikacje, a zatem tak to wszystko wygląda pod tym konkretnym względem. Dobrze, a zatem może teraz przejdźmy do sytuacji rynkowej związanej z Fordem Ka drugiej generacji, bo zapewne zastanawiasz się, jak to wszystko wygląda pod względem ofert czy ceny. No i teraz tak, generalnie na rynku ofert jest bardzo dużo, natomiast są to oferty związane właśnie z wcześniej wspomnianym silnikiem benzynowym, a zatem większość ofert na rynku polskim to będą to egzemplarze z silnikiem 1.2 o mocy 69 koni mechanicznych, natomiast tych egzemplarzy, w których znajdują się silniki diesla, będzie naprawdę mało i raczej nie nastawiajcie się na ich zakup, bo po prostu jest ich niewystarczająco dużo, a do tego na przestrzeni lat wersja benzynowa sprawdzała się na ich tle dość dobrze, więc jeżeli planujecie zakup Forda Ka drugiej generacji, no to ja raczej celowałbym właśnie w ten silnik 1.2 mocy 69 koni mechanicznych. No i teraz może taka przykładowa oferta, na którą ja osobiście zwróciłbym uwagę, no to przede wszystkim wybierałbym egzemplarze z niezbyt dużym przebiegiem. Wszystko oczywiście z tego względu, żeby uchronić się przed ryzykiem potencjalnych usterek. No i taka ciekawsza oferta to na przykład Ford Ka drugiej generacji z 2015 roku. Auto z przebiegiem około 75 tysięcy kilometrów, egzemplarz z silnikiem benzynowym 1.2 o mocy 69 koni mechanicznych, z manualną skrzynią biegów z napędem na przednie koła. Auto, co ciekawe, bezwypadkowe, używane i w cenie około 18 tysięcy złotych. Myślę, że na takie oferty ja osobiście zwracałbym uwagę, jeżeli planowałbym zakup Forda Ka drugiej generacji. Natomiast wcześniej oczywiście przed zakupem pamiętajcie, aby zweryfikować dokładnie stan techniczny pojazdu, aby nie kupować przysłowiowego kota w worku, a zatem proszę Was, nie zapominajcie o tej kwestii. No i też oczywiście miejcie na uwadze, że cena może się różnić w zależności od poszczególnego egzemplarza. Te bardziej wyeksploatowane samochody na przykład z 2009 roku z większym przebiegiem w gorszym stanie znajdziecie w cenie około 11 tysięcy złotych, a zatem jak sami widzicie, pewna rozbieżność tutaj jest. No i generalnie wycena auta robi się w oparciu o stan poszczególnego egzemplarza. No i tutaj też oczywiście nie możemy tej ceny jednoznacznie stwierdzić, natomiast przeważnie na moment nagrywania tego filmu są to ceny w przedziale około 11 do 20 tysięcy złotych, a zatem cenowo dość atrakcyjnie to się wszystko prezentuje w przypadku Forda Ka drugiej generacji. Tak zatem wygląda sytuacja rynkowa tego samochodu. Podsumowując zatem ten model, no to na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja dla osób, które jeżdżą głównie po mieście. Będzie to również opcja dla tych, którzy cenią sobie mniejsze auta z niezbyt wysoką awaryjnością. Jeżeli zatem na przykład jesteś studentem i nie masz jakiejś większej rodziny, a do tego akceptujesz trzydrzwiowe rozwiązanie, które zostało zastosowane w tym samochodzie, to być może będzie to auto przeznaczone właśnie dla Ciebie. Tym bardziej, że jest to samochód, który oferowany jest na rynku stosunkowo tanio, a zatem tak to wszystko prezentuje się w przypadku Forda Ka drugiej generacji. Ja też jestem standardowo ciekaw Twoich spostrzeżeń w tym temacie, koniecznie napisz o nich w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny, a póki co to wszystko, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.